A ci, którzy zostają, powinni pamiętać o łacińskiej maksymie per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. Powtarzają ją z zapałem uczniowie Liceum Ogólnokształcącego w Lesku. Dobiega tam końca budowa obserwatorium astronomicznego. Młodzi naśladowcy Kopernika chcą wykorzystać do obserwacji nieba wyjątkowo czyste bieszczadzkie powietrze. Podobne obserwatoria powstaną wkrótce w Sanoku i Jaśle.
Na co dzień są zwykłymi uczniami, miewają pomysły nie z tej ziemi, bywa, że strzelają Panu Bogu w okno, nieziemsko nie lubią lekcji w ławce, a na przerwach orbitują wokół dziewczyn. Na szczęście już wkrótce, żeby znaleźć piękną Wenus, nie będą musieli wodzić palcem po mapie. Uczniowie Leskiego Liceum będą mieli prawdziwe obserwatorium astronomiczne.
Przyczyni się do no, mocnych nocnych wrażeń.
Kończą się prace przy ruchomej kopule obserwacyjnej. Do szkoły dotarł też elektronicznie sterowany teleskop. Wystarczy podać nazwę ciała niebieskiego, a urządzenie samo ustawi się w wybranym kierunku.
Bierzmy planetę Uran, zatwierdźmy ją i niech nam się teleskop nasz ustawi.
Teleskopem można obserwować pierścienie Saturna, niepozornego Marsa, potężnego Jowisza, nie wspominając o poczciwym Księżycu czy plamach na Słońcu. Obraz można przesłać do komputera lub na rzutnik.
To jest dobry pomysł. To poszerzy zainteresowania na pewno, na pewno wielu osób.
Obraz kosmosu taki z filmów to generalnie dla nas jako młodzieży w tym wieku to jest tylko zabawa w formie ufolutków, zabijania i gwiezdnych mieczy.
Sam pomysł nie był kosmicznie drogi. Kopuła i teleskop kosztowały łącznie sześćdziesiąt tysięcy złotych. Uczniowie z Leska zyskali więc okno na świat, a raczej na wszechświat. Pomysł, jak mawia młodzież, odlotowy, ale jego autorzy nie spadli z księżyca. Z Leska Alicja Wosik.